Stajemy dziś do apelu poległych i zamordowanych przez komunistycznych kolaborantów, żołnierzy niezłomnych, nazywanych wyklętymi. Stańcie do apelu!
Baczność! Na prawo! Patrz!
Odbiorą mi tylko życie, a to nie najważniejsze. Cieszę się, że będę zamordowany jako katolik za wiarę świętą, jako Polak za Polskę niepodległą i szczęśliwą, jako człowiek za prawdę i sprawiedliwość.
Obrońcom wolności i godności człowieka. Obrońcom naszej niepodległości i suwerenności. Niezłomni są przykładem bohaterstwa, poświęcenia i wierności Bogu, narodowi i ojczyźnie. Dzięki swej wytrwałości stali się wzorem walki z komunistycznym reżimem.
Ale uczymy się patriotyzmu przede wszystkim zachowując pamięć o tych, którzy pozwolili nam dzisiaj żyć, żyć jako ludzie wolni.
Żołnierze wyklęci to także około dwustu tysięcy konspiratorów cywilnych. Cywilnych. Ich też zaliczamy do, do żołnierzy wyklętych. To była głównie młodzież, proszę Państwa.
Musimy pamiętać o ich niezłomnej postawie, szczerym patriotyzmie, poświęceniu i ofierze życia. Z ich dokonań wyrasta niepodległa Rzeczpospolita. Cześć i chwała bohaterom!